Witam Was w kolejnym filmie na kanale Polish Fitness Freak. Dzisiaj zapowiadany wczoraj na Facebooku materiał odnośnie mojej recepty na sukces, jak ja to widzę. Ogólnie będę teraz się starał, aby więcej działo się też właśnie na Facebooku, aby osoby, które śledzą Facebooka, miały pewną przewagę też nad osobami, które śledzą samego YouTube'a, aby wiedziały po prostu wcześniej, co się będzie działo. Ale przejdźmy już do samej tematyki. Dostałem ostatnio bardzo dużo pytań, znaczy pytań, bardzo dużo takich wiadomości prywatnych. Część z nich była pozytywna, część negatywna. Odnośnie tego, że ogólnie, że ludzie są zaskoczeni tym, że nawiązałem współpracę z firmą MyProtein. Wcześniej dostawałem też informacje, znaczy informacje, wiadomości odnośnie tego, że też właśnie zaskoczenia, że na przykład jestem trenerem personalnym. Dostawałem wiadomości po prostu odnośnie każdej dziedziny po kolei, łącznie z tym, że jak ktoś taki jak ja może w ogóle prowadzić kanał i jak to jest możliwe, że ten kanał w ogóle funkcjonuje. Tutaj oczywiście skupiam się teraz nad tymi negatywami. No i to wszystko skupia się właśnie w tematyce tego, jak odnieść sukces, bo ja tutaj nie chcę być teraz, że tak powiem, wywyższać się, ale uważam, że na, jak na polskie warunki w ciągu tego roku, jak funkcjonuje ten kanał, osiągnąłem w miarę jakiś tam sukces. I teraz nie tylko osiągnąłem sukces, jeżeli chodzi o kwestię tego kanału, osiągnąłem sukces też w wielu innych dziedzinach życia. Ja teraz nie będę mówił dokładnie w jakich i jakie to sukcesy, bo sorry bardzo, ale każdy z nas chce mieć też sferę życia prywatną i jeżeli piszesz do mnie, gdzie mieszkasz, skąd jesteś, czym się zajmujesz, gdzie pracujesz, ile zarabiasz, to nie licz na to, że ja ci będę, że ja ci odpowiem i że będę pisał odpowiedź na takie pytania. Z racji yy, po prostu po, powód jest bardzo prosty. Kanał jest częścią mojego życia, a nie całym życiem i to, co jest na kanale, jest dla wszystkich, a reszta jest dla wybranych. Więc bardzo cię przepraszam, ale nie dostaniesz odpowiedzi na wszystkie pytania związane właśnie z taką tematyką. A teraz przechodząc do sedna sedna. Ja jak zaczynałem robić ten kanał, to już miałem w głowie jakiś tam plan. Jak ten kanał będzie wyglądał.
I nie ukrywam, że wiązałem z nim też jakieś profity. Podobnie było z moim pójściem na kurs tren-, instruktora kulturystyki. Podobnie było z moim rozpoczęciem współpracy z Chili Fitness i z Suplementy Pro. I podobnie jest teraz z rozpoczęciem współpracy z firmą MyProtein. I wszystko wiąże się z tym, że ja tak naprawdę dużo wcześniej to planowałem. Oczywiście nie planowałem tego, że będę pracował dokładnie w Chili Fitness. Nie planowałem tego, że będę współpracował dokładnie z MyProtein. Nie planowałem tego, że będę, e, powiedzmy, pisał licencjat z bezpieczeństwa narodowego na dany temat, tak? Ale planowałem, że będę pracował w branży fitness. Planowałem, że chcę nawiązać współpracę z jakąś firmą suplementacyjną i planowałem, że napiszę licencjat z bezpieczeństwa narodowego. Rozumiecie, o co mi chodzi? I wszystkie moje założenia spełniły się powiedzmy w osiemdziesięciu procentach i dlatego też uważam, że jest to sukces. Podobnie jeżeli chodzi o budowę, tutaj dalej z fitnessem, budowę mojej sylwetki, również yy, wiele osób to hejtuje, wiele osób uważa, że nie zrobiłem progresu, a ci, którzy mnie widzą na żywo, uważają, że zrobiłem progres. Moi znajomi mówią, że zrobiłem progres. Ci, którzy mnie nie widzieli przez pół roku, czy tam przez rok i mnie teraz widzą, dziwią się, jak ja zajebiście wyglądam. Oczywiście ja nie mówię, że wyglądam zajebiście, yy, ale chodzi o to, że zdjęcia, które widzicie, nie zawsze odzwierciedlają to, jak wygląda ktoś w rzeczywistości. Tak samo mm, ostatnio o tym Owca mówił, w jed-, znaczy mówił w jednym z komentarzy pod filmem Pączka bodajże, fajnie to opisał odnośnie perspektywy, jak ona bardzo wpływa na efekt końcowy odbiorcy, tak? Na odbiór końcowy. Więc w każdej dziedzinie, łącznie z tą sylwetkową, ja osobiście uważam, że osiągnąłem w jakimś tam za-, w jakimś tam, w jakiejś tam mierze swój cel. I teraz chciałbym się z wami podzielić tym, mm, jak bardzo, w bardzo prosty sposób możecie w, w własnym życiu zmienić bardzo wiele i co więcej, jak tak naprawdę możecie poukładać swoje życie w taki sposób, w jaki wy to sobie sami zaplanujecie. Bo dużo ludzi żyje z dnia na dzień i nie ma żadnego planu. Co będzie, to będzie. I później się budzą czasami w lepszej sytuacji, ale czasami budzą się w gorszej. I teraz zasady Arnolda wszyscy znacie. I zasady Arnolda są bardzo dobre.
Z tym, że ja bym je trochę uprościł. Dla mnie zasada numer jeden to jest właśnie mieć jakiś cel, do którego dążycie. To nie musi być cel dokładny, ale chociaż jakiś ogólny. Chcę skończyć studia. Chcę zbudować jakąś tam masę mięśniową. Chcę dostać lepszą pracę, tak? To jest cel ogólny. Następnie, co ja muszę zrobić, aby ten cel zrealizować? Czyli na przykład chcę skończyć studia. Okej, no to jaki kierunek wybrać? Wybrałem kierunek, to co muszę robić dalej, tak? Kolejna kwestia. Wziąć odpowiedzialność za własne życie. To jest bardzo istotne. Bardzo wiele osób mówi, że chce coś osiągnąć i na tym się kończy. Nie słowa się liczą, a liczą się wasze, wasze czyny. Najważniejsze jest to, abyście wyrobili to, o czym mówicie, inaczej, abyście wykonywali czynności, które was krok po kroku doprowadzają do waszego celu wyznaczonego, do celu głównego. I to nie może być tak, że powiecie sobie, chcę skończyć studia, a później na przykład przychodzi sesja, a wy się w ogóle nie uczycie. Nie, to tak nie może być, bo to nie, nie zda egzaminu, tak? Musicie zdać sobie sprawę, że każdy jest kowalem własnego losu i tylko od was zależy, czy wam się uda. Musicie też zdać sobie sprawę, że na własnej drodze spotkacie bardzo wiele ludzi, którzy będą wam kładli kłody pod nogi, zwłaszcza w Polsce. Polacy to jest taki wspaniały naród, który zamiast jeden drugiemu pomagać, to wszyscy sobie podkładają kłody pod nogi i zamiast się wspierać, wszyscy próbują dokopać drugiemu i mają, czerpiąc z tego satysfakcję, czego ja nie rozumiem i mam nadzieję, że jest coraz więcej osób z takim podejściem jak ja, dzięki czemu może ten kraj będzie się w przyszłości zmieniał. I musicie naprawdę wierzyć w to, co robicie i wierzyć, że, i wiedzieć też, że to, co robicie, to jest naprawdę to, co chcecie robić i mieć w głowie plan, jak to osiągnąć. Bo jeżeli zaczniecie słuchać, ja miałem taki moment, jeżeli zaczniecie słuchać tych, którzy, yy, no potocznie mówiąc, was hejtują, w życiu codziennym też, to w pewnym momencie nagle się okaże, że obraz, który oni wytwarzają, jest prawdziwy. Dlaczego? Dlatego, że bardzo duże znaczenie w odniesieniu sukcesu życiowego ma nasz umysł, nasze podejście. Jeżeli wy codziennie rano wstajecie i mówicie, o kurwa, znowu muszę iść do roboty, to nigdy nie będziecie zadowoleni ze swojego życia. Ale jeżeli na przykład wstajecie i mówicie sobie, okej, dzisiaj muszę iść do tej pracy, której nie lubię, ale pójdę, dam z siebie wszystko, a jutro znajdę lepszą pracę. To wcześniej czy później tą pracę znajdziecie. Tylko musicie w to wierzyć i musicie wykonywać poszczególne czynności, które was do tego prowadzą. Nie ma możliwości, że otrzymacie dobrą pracę bez dobrego wykształcenia, tak? Więc co musicie zrobić, żeby tą pracę zdobyć? Zdobyć to wykształcenie, a nie narzekać, że jest do dupy, bo nie mogę dostać dobrej pracy. Tak? To jest oczywiście ogólnik, Ale on się odnosi do wszystkiego. Ja już widzę, że ten film trwa prawie dziesięć minut, więc trochę będę się streszczał. Kolejną kwestią jest to, że jeżeli macie jakąś swoją drogę, którą chcecie iść, to musicie być naprawdę pewni, że to chcecie nią iść, bo wiele osób będzie wam też chciało niby pomóc i będzie wam dawało inne, inną drogę pokazywało, tak? I od was zależy, czy wy będziecie szli swoją, czy ich drogą. I ja zawsze rekomenduję iść swoją drogą, bo to wy wiecie, co jest dla was najlepsze, a nawet jeżeli nie wiecie, to przynajmniej nie będziecie mieli do nikogo pretensji w przyszłości, tylko do siebie. Bo to był wasz wybór i wasza decyzja, a nie kogoś innego. I to jest też bardzo ważne. Następna kwestia, yy, według mnie mega istotna. Zdajcie sobie sprawę, że będzie ciężko. To jest bardzo ważny punkt. Yy, zawsze jest tak, że jeżeli chcecie osiągnąć sukces, robicie wszystko jak należy i zawsze coś, coś nie wyjdzie. Zawsze będą jakieś przeszkody i tylko od was i od waszego podejścia i od waszej siły woli zależy to, czy yy, wy te przeszkody przezwyciężycie. I to jest cholernie ważny punkt, naprawdę chyba jeden z najistotniejszych, że sukces nigdy nie przychodzi łatwo. Zawsze musicie na niego ciężko pracować. Na moim przykładzie osoby, które śledzą ten kanał od początku, pewnie pamiętają, jak, jak, jak ten kanał wyglądał na samym początku. Filmy, które mają po dwadzieścia wyświetleń, po trzydzieści wyświetleń, ja, który kręcę filmy w samochodzie, wszystko się trzęsie, wszystko się rozpierdziela, bez sensu, tak? Ale miałem jakiś, jakąś wizję tego. Miałem jakiś cel. Ten kanał jeszcze nadal nie wygląda tak, jak ja bym chciał, bo nie mam za, też tak dużo czasu na razie, aby go prowadzić w taki sposób, w jaki bym chciał. Yy, ale i tak jest dużo lepiej chyba niż było na początku. Zresztą możecie sobie zobaczyć pierwsze filmy i teraz jak to wygląda. Yy, I naprawdę można mieć bardzo dużo satysfakcji, jeżeli otrzymujecie wiadomości od ludzi po roku czasu, którzy najpierw pisali wam, że co ty robisz, jesteś beznadziejny, a teraz piszą, słuchaj, rok temu mówiłem, że jesteś beznadziejny, ale jednak jesteś spoko koleś. To są naprawdę miłe chwile, które uświadamiają człowiekowi, że to, co robi, ma naprawdę jakiś sens. I jeżeli teraz, panie hejterze, oglądasz ten kanał i oglądasz ten film, to naprawdę uwierz, możesz sobie pisać, co chcesz, ale jeżeli ktoś ma duże poczucie własnej wartości i silną wolę, to naprawdę te hejty spływają. Czy po mnie, czy po innych osobach, które robią filmy na YouTubie. My nawet często między sobą się po prostu z tego śmiejemy. Najzwyczajniej w świecie. I jeżeli to ci poprawia humor, okej, ale ja bym proponował po prostu ruszyć dupę sprzed komputera i zająć się własnym życiem. No.
I teraz już w sumie będę powoli kończył, bo powiedziałem praktycznie wszystko, co chciałem powiedzieć. Podsumowując to, można to podsumowywać, podsumować, przepraszam, można to podsumować takim fajnym stwierdzeniem wczoraj, które dał Ernest Matysek u mnie na kanale, czyli że na sukces trzeba po prostu ciężko zapierdalać. I on miał bardzo dużo racji w tym, co napisał. Ja bym dodał do tego, że aby oczywiście na sukces trzeba cały czas bardzo mocno zapierdalać, ale trzeba zapierdalać w mądry sposób i trzeba zapierdalać drogą, w którą wy sami wierzycie i sami musicie ten sukces widzieć na horyzoncie. Ja na początku, jak robiłem ten kanał, nikt, każdy z moich bliskich, komu mówiłem, jak ja chciałbym, żeby to wyglądało, to nikt mi nie wierzył, że to jest w ogóle możliwe. Jak ja mówiłem, że chciałbym, aby to był kanał, na którym na przykład, nie wiem, ktoś w ogóle się mnie pyta o moją opinię, albo doradzam ludziom, albo że to jest, to, żeby to był kanał, na którym ja będę, powiedzmy, właśnie współpracował z jakąś tam firmą suplementacyjną, jakby się udało, to wszyscy by się ze mnie śmiali, że się nie uda. A jednak, kurczę, coś powoli się rusza w tym kierunku. Więc pamiętajcie, zawsze wierzcie w siebie, wierzcie w cele, które sami sobie wyznaczyliście i róbcie wszystko, aby te cele osiągnąć. I nie szukajcie wymówek po to, aby sami, aby się usprawiedliwiać samemu przed sobą, że nie osiągnąłem danego, danego celu. Nie osiągnąłem, bo dałem dupy, a nie dlatego, że na przykład, nie wiem, mama mi nie zrobiła śniadania, tak? To se kurwa sam mogły zrobić to śniadanie. I na tym to wszystko polega. Do sukcesu trzeba dążyć, on nigdy nie przychodzi lekko, nigdy nie przychodzi łatwo i zawsze, zawsze, zawsze wy musicie ten sukces widzieć przed oczami i w niego wierzyć. To są najważniejsze rzeczy. Jutro yy, recenzja yy, pierwszego suplementu MyProtein, białeczka Impact Whey. Pozdro.